Znowu próbuję się z łóżka wygrzebać, z kawą w ręku, co nawet nie budzi. Za oknem twarze zimne jak cegła i myśli, że przez ludzi nie warto się łudzić. Kawa jest mdła, nie grzeje już jak dawniej, ciągle mi mało. Choć nic nie jest dla mnie, to nie jest życie, to tylko schemat. Może gdzieś w wersach znajdę antidotum temat. Wsiadam do busa, tam zderzenie frustracji, zapach potu zmarnowanej motywacji. Kierowca jak kat minął Boga z żabki, biletów brak, skazał mnie wzrokiem jak sędzia z ławki. Portfel pragnie pieniędzy, a nikotyny umysł. Ja pragnę spać z myślą, że hip-hop to nie wymysł. Nie liczy się dla mnie to, co myślisz, mam swój lek na każdy ból. Płomień gasi burzę myśli, na chwilę znika szum. Znika szum. Świat zmienia się na lepsze, ile w tym prawdy nie wiem. Powiedz mi, brat, kiedy znajdę swój Eden. Na razie otaczają mnie szare ściany, szare bloki, szare mury i szare trawy. Gdzie się podział świat, na którym ludzie chcieli miłość szerzyć? Czy został choćby mały skrawek? Chciałbym w to wierzyć. Było tyle prób, powiedz ile jeszcze. One patrzą przeze mnie, jakbym był powietrzem. Już nie czekam na cud, nawet nie chcę odpowiedzi. Blunt został obok, jak nikt inny nie siedzi. Zgadnij, kto dziś znowu sam wraca po schodach. Nikt nie zapytał, czy żyję, czy zdycham po nocach. Znowu słucham bitu, jakbym miał tam ratunek, a wersy kleję, jakby to był jedyny kierunek. Brak weny, zmęczenie, to wszystko potęguje presja. Duszę się, jakby brakło mi powietrza. Każdy dzień jak powtórka bez treści. Czy to świat oszalał, czy ja w tym nie mam chęci? Mówią weź się w garść, jakby to było proste, jakby ból zniknął, gdy przełkniesz go z tostem. Czekam, aż coś zaiskrzy, jak ogień w starym piecu, a jedyne co iskrzy to łzy na końcu wersów. Na końcu wersów.
Zabija mnie samotność, którą sam sobie zgotowałem. Nikt i nic mnie już nie czeka. Nie widzę przed sobą przyszłości. Jestem w proszku, w rozsypce, wypalony, rozmontowany, śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem. Muszę przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegłem. I odpocząć, odpocząć za wszelką cenę.